W najbliższą sobotę mamy bierzmowania, a za <clears throat> 2 tygodnie w niedzielę jest pierwsza komunia. Też w tym czasie będzie pierwsza spowiedź dzieci, także módlmy się, pomagajmy im <clears throat> otwierać się na te łaski, nie bać się za bardzo księdza przy spowiedzi. Nie wiadomo, co on wymyśli, także <clears throat> też zaraz po mszy, tak jak w tamtą niedzielę, będzie spotkanie tak zwane budownicze, żeby zobaczyć, co możemy pozmieniać, co możemy zrobić, <clears throat> jak oczyścić kościół z zacieków, jak pomalować i tam inne rzeczy. Także jak ktoś ma czas i ochotę, ale też to będzie później na stronie i w jakiejś innej formie. Będą listy różnych rzeczy, można się na to wpisać. <clears throat> Ale też jeśli macie jakieś tańsze materiały, to można o tym poinformować, żeby jak najmniej musieć ciągnąć od Niemców i tak dalej. Też jeśli ktoś chce wspomóc to materialnie, bardzo zapraszamy, bo tam dostaliśmy jakieś obietnice pieniędzy od Niemców, później to nie wyszło, wyszło, jakieś tam cały czas zawirowania są. Więc jeśli ktoś chce wspomóc nasz wspólny dom w ten sposób, <clears throat> bardzo zapraszam. Oczywiście najważniejszy jest nasz dom jako lud Boży, a Kościół jest tylko miejscem, gdzie się spotykamy, ale warto go zrobić jak najbardziej funkcjonalnym, jak najpiękniejszym. Także też 7 czerwca jest konsekracja Kościoła. Będzie tutaj <clears throat> biskup na zakończenie tego roku Jana Pawła II, na stulecie urodzin. Także <clears throat> też zapraszam, żeby to mieć w pamięci, w modlitwie. I też w związku z komuniami i bierzmowaniami, w związku z tym, że są jeszcze ograniczenia co do ilości ludzi, też co do ilości, <clears throat> co do lotów, rodzina jest w Polsce czy w innych częściach świata, nie mogli przyjechać. Także chcemy to transmitować na żywo. Tam szukam różnych możliwości. Najłatwiejszy się wydaje kanał na YouTube. Mamy kanał oczywiście parafii też, gdzie są kazania, <clears throat> gdzie są różne uroczystości, ale go trudno znaleźć. Teraz może trochę łatwiej. Także może najprostsze będzie, jak mój kanał zasubskrybujecie. To nie chodzi o mnie, później możecie to wyrzucić, ale właśnie, żeby dać tą możliwość, bo trzeba mieć 1000 subskrypcji, żeby transmitować na żywo. <clears throat> Też, jak może ktoś zobaczył, w korytarzu stoi taka figurka kobiety płaczącej i ją pociesza dziecko ze szkła. To jest przede wszystkim <clears throat> do kobiet, które popełniły aborcję. I to dziecko już jest w niebie, już ją chce pocieszać, chce zanieść przebaczenie od Pana Boga. Ale też oczywiście wszystkie dzieci, które umarły w ciąży <clears throat> z powodów naturalnych, też Jan Paweł II mówi, że wszystkie one idą od razu do Boga. Że nie musimy się modlić za nich, ale możemy się już modlić do nich. Więc <clears throat> tam obok jest książka, w której można zapisać imiona, jeśli już nadaliście, jeśli nie, to tylko na przykład chłopiec, czy dziewczynka, czy dziecko, czy rok, <clears throat> czy miesiąc, w którym odeszło do Pana Boga. I w czwartek w niebowstąpienia, czyli 21 maja, będziemy mieć o 12:30 specjalną uroczystość, gdzie będziemy te dzieci ofiarować Panu Bogu i prosić o ich wstawiennictwo szczególnie. Także <clears throat> zapraszam, żeby to wykorzystać. Przy okazji przypomnę, że jest ekskomunika przy dokonaniu aborcji. Nie tylko osoba, która tego dokonuje, ale osoba, która do tego zmusza, namawia, płaci lub uczestniczy jako personel medyczny. Ale nie mówię tego, żeby <clears throat> stygmatyzować, żeby wyrzucać z kościoła, ale żebyśmy mogli wrócić do Pana Boga, przyjąć przebaczenie, pojednanie z Nim, z samym sobą, z tymi dziećmi. <clears throat> Też warto w tym aspekcie pomyśleć o pigułce dzień później. To też jest forma mordowania tych dzieci. Też in vitro. To jest niby jedno być może się urodzi, a 6, 7 się zabija, czy pozwala im się umrzeć. Także to też nie chodzi tutaj, żeby kogoś <clears throat> wyrzucać, pokazywać palcem, ale żebyśmy mieli świadomość tego, co się dzieje. <clears throat> Ale też właśnie mogli modlić się za tych, którzy może jeszcze nie szukają, czy nie wierzą, że Pan Bóg chce to leczyć. Też w tym aspekcie w lipcu będzie tutaj taka <clears throat> terapeutka, siostra z ośrodka Winnica Racheli. Oni też w Polsce mają swój ośrodek, mają stronę, można zobaczyć na ten. Będzie gdzieś w połowie lipca przez tydzień. Jest dostępna, jeśli tylko by ktoś chciał rozmawiać, <clears throat> poruszyć te trudne tematy. Też będzie o tej figurce trochę więcej, bo kopia tego też była dana papieżowi. W różnych innych miejscach się pokazuje, ona tak trochę jeździ po różnych parafiach tutaj na Islandii w ciągu roku. Myślę, że tak co roku u nas też będzie przez jakiś czas zatrzymywać się. <clears throat> Przyjmijmy Boże błogosławieństwo.